Nie gram w grę, zrozum, nie potrzebuję chwili. Ja chcę tylko normalnie żyć. Ale, ale moi drodzy, witam bardzo serdecznie. Ogólnie jeszcze jestem troszkę chory, ale nie dam po sobie znaku, że jestem chory, widzowie, bo dzisiaj rozwiążemy najprostszy test na świecie. Ale zanim przejdziemy do najprostszego testu, to poproszę was, widzowie, o subskrypcję z dzwoneczkiem, abyście byli na bieżąco. Oraz wyczekujcie nową nutę, która będzie dwudziestego dziewiątego kwietnia. A my jesteśmy w gierce The Easiest Game. The Easiest, czyli najprostsza gra na całym świecie. Na całym świeciuszku tutaj. Widzowie, okładka samej gry prezentuje się niesamowicie, jak widzicie. Zaro, możemy rozpocząć, co? Rozpocznijmy gierkę i sprawdźmy, z czym to się. Four letter, czyli cztery literki. Color of the sun in the early morning. Kolor słońca wcześnie rano? Orange, yellow? Ej, nie, no... A, angielski, ja myślałem, że Mary and Susie ordered a pizza. Dowiozły pizzę, Mary ate two out of four slices. A, tyle samo! Dobrze, no, ale zdążyłem na sam koniec, tyle samo zjadłem, bo połowę. X minus dwa równa się zero, czyli dwa minus dwa równa się zero. Jestem niesamowicie mądry. Pewnie będą takie pytania, że nie będę miał coś po angielsku i nie, nie, nie zczaję. What state is this? Oj kurde, nie wiem. Texas! New Mexico. Ej, nie mam pojęcia. Texas! Dobrze mi idzie! <laughs> Rewelacyjnie, widzowie. O Boże, no to jest za długie. To jest za długie, widzowie. Alice is fourteen on her birthday. Nie zdążę tego przeczytać. Which is small? Co jest mniejszy? O, pytanie dla mnie. Myszka jest mniejsza. Myszka. Serio, to jest za długi tekst w ogóle, żeby to przeczytać. A, escape. O, coś ciekawszego, a nie jakieś czytanie, kurde, tekstu po angielsku. No, to mi się podoba, taka giereczka, no. Halo, pytanko? To rozumiem, że to jest pytanie bez pytania. O! Is this the easiest game? Czy to jest najprostsza gra? Of course. To jest najprostsza gra, to jest najprostsza gierka. Grammar Nazis, beware which is correct. Do you want to go? Johnny? Mało czasu tu! Dobrze, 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 dobrze. Już mamy dziewięćset punktów! Ale idziemy jak burza, idziemy jak burza. Mamy sześć żyć tylko. Co jest większe? No słonik, słonik jest większy, znacznie, znacznie jest większy. Co jest dwa i dwa, jeśli damy to razem? dwadzieścia dwa? dwadzieścia dwa. <laughs> Haha! Tak jest! Co jeśli damy dwa? No dobra, bardzo proste. Press the button! A! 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 Jezus! Stresująca gierka, no. A tu ten czas coraz szybciej leci. What's the... O nie, to są najgorsze pytania, widzowie, nie mam pojęcia. Chyba. How many days in October? thirty-one. <laughs> Haha, easy. thirty-one. Dobra, angielskiego się uczymy, widzowie. Uczycie się angielskiego razem. O, zdjęcia, lubię zdjęcia, obrazki są spoko. Which one is an elephant? Hmm, no, tutaj mamy słonika, widzowie. Takie pytania są naprawdę proste i właśnie na tym polega ta gra. Tragedia. Is a triang- triangle? Nie, nie znam tego słówka. The only basic shape with Three sides. Triangle? Chodzi o tru... Jest? Nie wiem, co to jest triangle. Może trójkąt? What is... Ja no chyba was gnie. Pewnie zero to jest, nie? Nie będę tego liczył. <laughs> Haha! Tak jest, proste. A, bo tam było razy zero na końcu, no tak. There are eight miles of woods by your house. How far can you walk into the woods? Halfway. Proste, widzowie, proste, proste. What is your favorite color? Eee, green. A, czyli nieważne, co wpiszemy, będzie dobrze. No właśnie. Nieważne, co wpiszemy, będzie dobrze. Chyba że zielony był dobry. Nie no, nie. Na pewno nie. What do you put in a toaster? Toast? Tosty dajemy. Jak to nie? Chleb? Miałem napisać? Bo toast się... Nie no, toast. Jezus, z tostem mi się już myli. No bomb! Ciach! O kurde. Ej, nigdy nie grałem w tą grę i nie lubiłem, bo nigdy nie ogarniałem jej. Nigdy. What color is a round rubber red ball? Co jest... Jaki jest kolor wokół czerwonej piłki? No... Czerwony. Ej, jedno życie mi zostało, widzowie, walka jest, wojna. How many days in a calendar year? trzysta sześćdziesiąt pięć. Tak jest, dobrze, eleganci. Ej, no błagam was. Co jest z tymi pytaniami? Ostatnio już dwadzieścia osiem pytań mm, odpowiedziałem. Znaczy nie na wszystkie oczywiście, chyba nie wiem, czy to się liczy razem. What is the first word in this sentence? A, first, pierwszy, no, what? <laughs> Co za pytanie, nie mogę. Piękne, piękne, piękne. Takie łami, łamigłówka. How many seasons of the year are there? Cztery, nie? No. Okej, wszystko, wszystko w porządku. Nie, smutna buźka. dwa tysiące siedemset, to trzeba pobić, widzę, to trzeba pobić. Four letter words, color of the sun. Nie mam pojęcia, o co tu chodzi, naprawdę. Kolor słońca rano. How many moms have... No, jeden. Jak... Czy ja miałem napisać o one, one, tak? Nieważne, dobra, to już znamy, widzowie. My już te pytania przerobiliśmy. Wait ten seconds. Nie no, super. Super. To jest większy słonik. Dobra, widzowie, teraz speedrunujemy, ale ja mam cztery życia, to już mi się nie, nie chce grać. Zrestartujmy gierkę. A, to już znamy, to już znamy. Ne, i żadna, bo zjadły tyle samo. Lecimy dalej. Speedrunujemy. Mam nadzieję, że nie będzie takich pytań. Co jest mniejsze? No myszka, dobra. To jest proste. Dobra, widzowie, błagam, przejdźmy to. Pobijmy swój rekord chociaż. Co jest... <laughs> Co, co jest zebra? Jaki słodki piesio. Zebra! Zebra, to bardzo proste. To bardzo proste. What is the correctly way? Uh, uh, C, nie. C, C, C. Dobrze, dobrze, Boże, przecież dobrze poleciałem i... Nie wiem, co ja miałem w głowie. Which is heavier? A pound of... A to jest to samo. To jest to samo. What is your name? Pablo Picasso. Pablo Picasso. Wiadomo, że wszystko jest dobrze, bo nie wiadomo, co, nieważne co wpiszesz, jest git. Prosty teścik, prosty teścik. Chyba że on na pewno wie, jak ja mam na imię. <laughs> Pablo Picasso. Mamy dziesięć pytań. What do you put in toaster? Eee, bread?
Kurde, napisałem tosty i było źle, powinno być dobrze. Zero. Dobrze, dobrze, lecimy z tym. Sześć żyć to jest jeszcze sporo. Tylko błagam, nie do how many moms have. O Boże. Pięć? Czy sześć? To jest strzelanie, bo nie policzę teraz. Sześć. Kurde, pięć! Chyba. No teraz sto procent pięć. Bo jeden ma dwadzieścia osiem, nie? A, poczekaj dziesięć sekund, super. Kurde, mogłem to zgadnąć. No pięć, jednak pięć. Czyli najwięcej miesięcy jest trzydziestodniowych? To jest sześć trzydziestodniowych, pięć trzydziestojednodniowych. At some point in... O ja nie mogę. There was a year that could be... Kurde, nie, nawet nic nie zdążę wpisać. Nic. Nie ma czasu. What is the eleven letter word that even all Harvard graduates spell incorrectly? Nie rozumiem. Jedenasta litera wyrazu. No, dobra, wal się. How many legs does it... Boże, dobra. Bez przesady. Ale kurde, no. Ja sobie to po odcinku odpalę i to przetłumaczę dokładnie. The word race car is the same forwards, backwards and upside down. False. No. Denerwuje mnie ten quiz już. Trzy życia mam. Eight miles of woods by your... E, halfway. Dobra, to już mamy. To już mieliśmy, to już mamy, to już zapamiętaliśmy. O, what is the capital of New York? Albany. Dobra, mamy. Mamy, mamy, mamy. How many sides does a square have? Cztery. Yes! How many days in October? In oh, October thirty-one. Dobra, ty, bo doganiamy, doganiamy siebie, tylko że już mamy, znamy nie, niektóre pytanka, jest git. What color is around rubber red? No dobra, red. Dobra, to już mamy. Okej. dwa tysiące trzysta. Correct! Zdamy egzamin. Aria. Get in the car. Jasny gwint! Jak? Jak ja nawet nie zdążę tego przeczytać. A ja sobie to jeszcze muszę przeanalizować, żeby to przetłumaczyć. How many day... Dobra, to już, bo to jest to samo. To one się powtarzają. Dobrze, podoba mi się to. No bomb, dobrze, to już znamy, to już znamy. Patrz, przegonimy. Dwa życia mamy, please, coś prostego. To jest... O nie, o nie, tego nie wiem. Alaska? Jezus, trafiłem, Alaska! Alaska, ale laska. Dobra. What is the first word in the sentence? What? Lecimy dalej, widzowie, pobijamy rekord życia. Mamy dwa serca, tylko nie pamiętam, nie, niektóre nie znam. To jest, jest gej. Tak, to jest najprostsza gra na świecie. Super nam idzie. Mam jedno życie. Name a body part that is, is spelled the same forwards and... Nie wytrzymam, znowu to samo. A, dałem A, bo się czyta od tyłu ja i od przodu A. Widzowie, ostatni raz próbuję w tej gierce. dwa minus dwa równa się zero. Okej, ostatni raz, nie, naprawdę nie znam na parę pytań nadal odpowiedzi. What do you put in no bread? Chlebek. Dobra, te pytania się już totalnie powtarzają. Ale spróbujmy jeszcze pobić nasz rekord kolejny. Mam dwadzieścia siedem kwiatków. czternaście, a, czternaście umarło. A, no czternaście umarło, to czternaście nie ma, nie? A ja wtedy dałem trzynaście, no mus, nie przeczytałem do końca. Merencu, pamiętaj, czytajcie do końca. Dobra, to już wiem, że neither. Okej, lecimy dalej. Na razie mamy wszystkie żyćka, tylko nie dawajcie mi tych głupich pytań. Jeżeli damy dwa i dwa together, równa się dwa, dwa, tak jest. zero, tak jest. Pa, jak my to zaraz speedrunujemy, widzowie, jest coś pięknego. Dziwne, dziwne, że ja tyle gadam, a nie kaszlę, jestem chory. Destroy the red balloons. Dobra, rozwaliłem się czerwone. O, zielone zostały. Gierka wie co dobre.
What country is bigger? O Boże. Nie no, kurde. You walk into a restaurant in the room, there are ten people who are... To serio, jest za mało czasu, ja nie zdążę tego przeczytać. Bo ja muszę od końca czytać chyba, dobra to. <laughs> Aż mnie kaszel wziął. siedem żyć, siedem żyć, siedem żyć. O Boże. Wiedzielibyście to? Bo ja nie. Nie mam pojęcia, nawet nie wiem, co to jest Oklahoma, Ontario. <laughs> Jakie to jest poryte. How many moms? I to jest najprostsza gra, tak? Yy, pięć. Teraz pięć dam. sześć dam? A może siedem jest? What is your favorite color? K. <laughs> K to jest mój ulubiony kolor. Super. Red ball. Piłka jest przecież okrągła, a nie kółko. A man wants to marry his widow sister, can he? No. Dziękuję, dobranoc, mam cztery życia, zaraz to przegram. How many seasons of the year are there? Ja naprawdę nienawidzę testów, egzaminów, kojarzy mi się to ze szkołą. Czekaj dziesięć sekund, czekam. Boże, kliknąłem, dlaczego? Nawet takiego nie umiem zrobić. What color is round rubber red ball? Red. Widzowie, ja się nie nadaję. Proszę was o zostawienie łapki do góry, bo ja się zmęczyłem. To były proste pytania, ale nienawidzę pytań. Nienawidzę, jak mi ktoś zadaje... Znaczy nie, nie chodzi, że nienawidzę, jak mi ktoś zadaje pytania. Nienawidzę rozwiązywać testów, egzaminów. Kojarzy mi się to z maturą, kojarzy mi się to ze szkołą, z budynkiem, którego nienawidzę, widzowie. Ale to tyle. Dziękuję. Do widzenia.